No i ja się wybrałem teraz na grzybki. Ciekawe, czy coś znajdę. Zobaczymy. Chodź. O, kurczę, chodź. Patrz, spiernicza mi grzybek. No ja pierdziel. Chodź tu. A mam cię. A widział, widział. A, chciałeś się ukryć. Szybko biegałeś. Co to mi się przybliża? Nie przybliżaj mi się. Kurczę, nie wziąłem sobie trzymadełka. Źle mi będzie. Ale cię mam. O. Ładny grzybek. Może być. Ale mówię wam, jak szybko biegł, no. Ale ja byłem szybszy. Dobra. Ganiamy dalej. Kici, kici. Taś, taś. Gdzieście się pochowały? Grzybki, grzybki. Chodźcie no tutaj. O, tu się schowałeś. Tu żeś się schował. Aha, myślałeś, że cię GrafMarek nie znajdzie? O. O. Bardzo proszę. Czy masz może braciszka? Trzeba poszukać. A może siostrzyczkę? Gdzie jesteś, siostrzyczko, braciszku? Gdzie ty jesteś? A, jesteś. <laughs> Wiedziałem, że masz rodzeństwo. Chodź tutaj, chodź tutaj. O. O, ojejciu. Co, jak ty się mogłaś tak puścić, no? No wiesz co? Nie podoba mi się. Już cię robaczek posunął jakiś. No nic, zobaczymy. Może kawałeczek łebka będziesz miała dobrego.
To drepczemy dalej. O, i mamy następnego. O. Zdrowiutka. Znaczy się zdrowiutki. Może być. O, cicho. Cicho, cicho, cicho. Nie krzyczeć, bo się schowa. Mam go, muszę go wziąć z zaskoczenia. Z zaskoczenia cię wziąłem. O tak. Fajny grzybek jesteś. Mały, bo mały, ale mały, ale wariat. No proszę. No to ładnie. I następny, pięknie ukształtowany. Naprawdę. O. Już cię ktoś tutaj podgryzał, ale zobaczcie. Jaki ładny. O, patrzcie, i braciszka tu miał. I braciszka miał. Łajdź! Straciłeś łepek. Ale wyglądasz na dobrego. Patrz, jeszcze jeden, no pa. To trojaczki były. Pa i pa, patyk przesunąłem i bliźniaki się trafiły. Oskurkowane. Mogą być i bliźniaki. Co mi tam? Na rosół się nadadzą. O. Zobaczymy, czy gdzieś jeszcze jakiś łepek nie wystaje. No nie widzę. Idziemy dalej. Jest i następny. Bardzo proszę. Chodź tutaj. O. Mamy. I się rozglądamy, czy nie ma gdzieś rodzinki. Czy nie ma gdzieś rodzinki. Trzeba się rozejrzeć.
O, jest. Jest grzybek. Jest i następny. Jest i następny. Tu cię położymy. O. I następny jest. Odsuniemy patyczek. Bardzo fajnie. I tu gdzieś widziałem. Jest i następny. Bardzo proszę. O. Bardzo fajny. I się rozglądamy. Sobie radę damy. I następny. No, łepek mu się urwał. No nic, i tak bym mu odciął. <laughs> Dobra. Szukamy dalej. Hop, hop. Grzybki. Ale się skubany ukrył w trawie. Ledwo go zobaczyłem. No, w takiej trawie tak głęboko się ukrył. Ciekawe, czy będzie dobry. Kurczę, żona, weź no się trochę opanuj, bo mi grzyby wypłoszysz. Więc zobaczymy, no. Może będzie dobry, chociaż nie wiem. Ale weźmiemy, rozkroimy, zobaczymy. O, tu jeszcze jeden jest. Jeszcze jeden. O, tam widzę jeszcze jeden. Dobra.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. I gdzie ja to widziałem? A. I tu widziałem jeszcze jeden. Dobra. Chodź tu. Dobra. I czy ja gdzieś jeszcze coś widziałem? No, w tym miejscu. W tym miejscu już nie. O, jest i następny. Jest i następny grzybek. O. No, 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 no. Bardzo ładny. Patrzę wokoło, czy nie ma gdzieś. I szukamy dalej. I są i dwa następne. Kurczę, już mi się nie chce łazić po tym lesie, no. Sporo już nazbierałem. To jeden taki. A nie, dwa. Dwa. O, to są prawdziwe bliźniaki. No, fajne. Nie chcę już mi się łazić po tym lesie. Chyba wrócę do samochodu. I sobie odsapnę chwilkę. Zresztą i tak muszę zaraz do pracy jechać. No, właśnie. No dobra. Połaziłem trochę. Połaziłem. Pomyślałem, że sobie teraz odpocznę. No ale co tak bezproduktywnie odpoczywać? Wyjąłem wędkę i zarzuciłem. A nuż widelec jakiś grzybek weźmie. O, teraz sobie usiądziemy. Uff. I czekamy. Siedzimy, czekamy. Sobie radę damy. Widzicie tam spławiczek? Leży sobie. Malutki gruncik dałem na spławiczek, mały gruncik. O, taki grunt dałem 30 centymetrów. Myślę, że więcej tu nie potrzeba. O, i drgnął spławiczek, widzicie? I branie chyba będzie.
Jest, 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 jest brań. Jest! Siedzi. Tylko jak wam... Kurczę, no grzybki nie walczą. Tak jak rybki. Zobaczymy. Ściągniemy. No, zacięty jest ładnie. Chyba nie ucieknie. Chyba nie ucieknie. Jest, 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 jest. Powolutku trzeba go. Powolutku. Jest. Siedzi. Proszę. Zaraz wam jeszcze lepiej spróbuję, tylko żeby nie uciekł. Siedzi. Widzicie? Nawet i wędką można. O. Dobra, wycofujemy się z lasu, bo jeszcze się odepnie i ucieknie nam. Siedzisz. Ładny jesteś. Opla. Jest. Obyło się bez podbieraka. O. Ładny grzybek. O. Odpinamy. I proszę. Jaki fajny. No. Ekstra. No, to wracam sobie. I dodatkowo chciałbym pozdrowić kolegę z kanału Przyroda Zdrowie. Ha, ha, ha. Widzisz, ja też potrafię. No, pozdrawiam, trzymaj się cieplutko. Hej.